Już poprzednia edycja tej strefy wrocławskiej to, to też był historyczny moment, zwycięstwo w finale tej strefy wrocławskiej ze Śląskiem Wrocław. Dzisiaj idziemy za ciosem, tak jak powiedziałeś, meldujemy się w finale i no i super, cieszymy się bardzo, jesteśmy naprawdę szczęśliwi. Myślę, że też daliśmy dużo szczęścia kibicom, którzy nas dzisiaj wspierali i za to im też chciałbym bardzo serdecznie podziękować, bo, bo są z nami w tych, w tych meczach. No i nie tylko w tych, bo też w ligowych nas wspierają i, i w każdym meczu gdzieś tam dodają, dodają jeszcze takiego kopa. No i też, też mówię, dziękuję, dziękuję przede wszystkim też tutaj kibicom, zawodnikom za realizację dzisiaj celu tych planów, założeń taktycznych. I super, cieszymy się, jesteśmy dalej.
Gratulacje za Barycz, ale mamy pretensje do sam siebie. To, co pan mówi, ale my, my, my stwarzamy sytuację, to były tylko przypadkowo przez jakie błędy indywidualne, przez jakie niewybite piłki i tak dalej. I nie powinniśmy na taki poziom, na takich zawodników, które mamy, nie powinniśmy tak, takie bramkę dostać przede wszystkim. Ale potem trzecia bramka to... Dobra, nie będę komentować, mam zasadę, nie komentuję decyzję sędziowskie, ale chodzi po prostu, że musimy mieć żal tylko do siebie, że powinniśmy grać cały mecz taki jak ten pierwszy dwadzieścia pięć minut, trzydzieści minut, które kontrolowaliśmy, które przypadkowo były sytuacje oczywiście, ale my graliśmy piłkę, chcieliśmy, budowaliśmy i, i stworzyliśmy, strzeliliśmy piękne bramkę, która jest naprawdę, to pracujemy na co dzień i to daje dużo, trudno teraz, spadaliśmy na te półfinale, pomimo tego, że bardzo zależało, zależało na... E, Zale, tak, zależało nas, że, żeby jechać dalej, aż na finał i wygrywać tego Dolnośląskie. No tak ustaliliśmy taki coś, że na, na, na ligę też e, tam e, troszeczkę uciekało ta czołówka i gramy to za nasz honor, za mecze wygrane co, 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 co tydzień. Dzisiaj chcieliśmy naprawdę i daliśmy najmocniejszy skład, który mieliśmy. Chcieliśmy tego meczu wygrywać, tylko możemy mieć żal tylko do sam siebie.
Uważam, że bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu, zasłużone zwycięstwo. Myślę, że pierwsza połowa pod nasze dyktando, cały czas siedzieliśmy na, na Górniku i, i te bramki też padały jakby z, no, zasłużenie i cieszy mnie to, że oczywiście strzeliłem swojego takiego pierwszego hat-tricka gdzieś tam w swojej karierze. Zmotywowaliście mnie tym ostatnim wywiadem, więc, więc bardzo jestem zadowolony i, i do finału teraz.
Nieźle zaczęliśmy ten, to spotkanie, weszliśmy naprawdę bardzo dobrze w ten mecz, mieliśmy swoje okazje, swoje sytuacje, tak jak powiedziałeś, nie udało się ich zamienić na, na bramkę. Szliśmy gdzieś tam agresywnie, wysoko do pressingu, wielokrotnie odbieraliśmy piłkę, z tego mieliśmy tę sytuację, natomiast raz gdzieś tam się faktycznie troszeczkę spóźniliśmy i, i, i to Polkowice wykorzystały ten, ten, ten moment spóźnienia, wyszli na prowadzenie, natomiast też cieszy To, że potrafiliśmy szybko odpowiedzieć, szybko odrobić te straty. Zespół pokazał charakter, gdzieś tam nie, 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 nie poddaliśmy się, nie, nie, gdzieś tam nie, nie ugięliśmy się tem, tym wydarzeniom na, na boisku. No i, i kolejne bramki dzisiaj Pawła, hat-trick Pawła. W poprzednim meczu ligowym hat-trick Piotra Grzelczaka. Myślę, że Paweł może pozazdrościł Piotrkowi. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj to on zdobył trzy bramki. No i generalnie cała, cały zespół pracował bardzo, bardzo dobrze. W drugiej połowie faktycznie mieliśmy jeszcze jedną bardzo groźną sytuację po stałym fragmencie gry. Skończyło się poprzeczką. Do tego dochodziliśmy kilka razy jeszcze do sytuacji gdzieś tam bramkowych, do strzałów po tych całych fragmentach gry. No i to cieszy. Myślę, że gdzieś okej, w końcówce meczu jasne, Polkowice przycisnęły. Też to było spowodowane tym, że, że straciliśmy zawodnika, czerwona kartka, druga żółta Kuby Bogdanowicza, ale, ale do końca mimo wszystko pokazaliśmy, że, że gdzieś w tej też obronie pracowaliśmy bardzo dobrze i, i dowieźliśmy to zwycięstwo, więc cieszy.
Na pewno te wyniki słabsze naszych rywali w tabeli nas cieszą, ale przede wszystkim nasze wyniki nas cieszą i jeżeli będziemy punktować, wygrywać, no to, to mam nadzieję, że na koniec po prostu pierwsze miejsce zajmie najlepszy.
Do tego, do tego dążymy i, i, i w przyszłości chcielibyśmy się tam znaleźć, więc ciężko na to pracujemy. Cieszę się, że, że, że faktycznie na tle takiego przeciwnika jak Polkowice, Górnik Polkowice, czy wcześniej Śląsk Wrocław, potrafimy pokazać dobrą piłkę, bo, bo tutaj uważam też, że, że faktycznie gramy, gramy agresywnie, potrafimy grać pressingiem wysoko, potrafimy prowadzić momentami grę i to cieszy, i to, i to pokazuje, że, że gdzieś ta droga jest dobra, że, że dążymy do tego, żeby tam się znaleźć. Oczywiście no, życie pokaże, czas pokaże, kiedy, kiedy to nastąpi. No, fajnie, że, żeby było to w miarę, w miarę szybko.
Są zawodnicy, które bardzo doświadczeni, które mają na nogę i na głowę kilka mecz na, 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 na wyższy poziom, to wiadomo. I myślę, że też mają fajny, mają swoje pomysł do tego, mają solidne tego drużynę. No zobaczymy, czy za, za teraz, za następny sezon się spotkamy do trzeciej lidze, ale mówię, my patrzymy tylko na siebie, czy Bary, czy tego, jak eliminowało dwie drużyny trzecioligowe, to znaczy, że jaki poziom jest.